Jest dwudziesta druga dwadzieścia sześć. Czekamy właśnie na pociąg do Brukseli.
Train à destination de Ath. Trein met bestemming Ath. Le prochain arrêt est Bruxelles Midi. De volgende halte is Brussel-Zuid.
No jesteśmy już w Brukseli. Z pociągu przesiadamy się do autobusu, a autobusem pojedziemy sobie do Dortmundu. Tak sobie wymyśliliśmy tegoroczne wakacje, że samochód zostawiamy w domu. Dojeżdżamy do Niemiec, skąd zabieramy się samochodem naszego filmowego gościa i wspólnie ruszamy do Czech.
Przed Wami pierwszy z sześciu odcinków naszego czeskiego filmu, a w zasadzie serialu. Wszystko wcześniej zaplanowane, porezerwowane i jak się okazało, wcześniejsze rezerwacje były bardzo dobrym pomysłem.
Jesteśmy w Dortmundzie.
Dobra, zaraz.
Niedawno wstałem.
Ja też.
Zaraz ruszamy dalej. Ale tylko sobie najpierw muzykę jakoś ustawimy.
Hřensko to niewielka turystyczna wieś leżąca nad rzeką Kamenicę, tuż przy ujściu do Łaby, której drugi brzeg jest już na terytorium Niemiec.
Handel opanowany jest tutaj przez społeczność azjatycką, także w naszym hotelu przywitały nas kobiety pochodzenia azjatyckiego.
Jedna z nich, jak się okazało, mieszkała swego czasu we flamandzkiej części Belgii i to zaledwie piętnaście kilometrów od naszego miejsca zamieszkania.
Oczywiście nie zabrakło słów uprzejmości w języku niderlandzkim z jej strony.
Z naszej również.
Płacić tu możecie zarówno w euro, jak i w koronach czeskich.
No to przyszła pora na gulasz wieprzowy i knedliczki.
Najpierw knedliczka spróbuję. Przepyszne. Co wzięłaś?
Ja próbuję steka z szyneczką, serem, z warzywkami. Pychotka. Na razie dopiero zaczynam, ale pychotka. I, wa- i warzywną sałatkę.
I sałatkę.
Rewelacja.
Przybyliśmy po południu, a więc pierwsze kroki poczyniliśmy do restauracji. Nie byliśmy jednak świadomi ilości pszczół w okolicy. Były wszędzie, na talerzu z obiadem, wchodziły do kuflu z piwem. Nie jedna, nie dwie, znacznie więcej.
To między innymi ze wsi Hřensko prowadzą szlaki do jednej z pereł turystyki czeskiej, czyli do czeskiej Szwajcarii.
W pobliże szlaków z łatwością można się dostać autobusami. My póki co najpierw ruszamy z buta. Autobusem pojedziemy później. I to tylko dlatego, że zabrakłoby nam czasu, by zdecydować się na drugą pieszą wyprawę.
Miejsce, które tutaj widzicie, w lipcu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku uległo potężnemu pożarowi, stąd taki, a nie inny wygląd drzew, a właściwie ich pozostałości.
Ogień pojawił się w rejonie największego skalnego mostu Europy, Bramy Prawczyckiej, która jest symbolem całego Parku Narodowego. To właśnie do niej zmierzamy.
Ze względu na trudno dostępny teren górski przerwano akcję gaśniczą. Początkowo akcję uznano za udaną, jednak narastający wiatr wzniecił nowe ogniska pożaru, co stało się już niemożliwe do opanowania.
Nie, tym razem ciebie nie ma w filmie.
Zostawiliście mnie?
Także przybywając tutaj, starajcie się, by nie pozostawić za sobą niczego, co mogłoby się przyczynić do zaprószenia ognia. Tutaj ryzyko pożarowe jest naprawdę bardzo duże. Tuż przy bramie znajduje się pałacyk Sokole Gniazdo. Kiedy już dotrzecie na górę, w pałacyku możecie skorzystać z restauracji i obejrzeć galerię fotograficzną.
Sama brama to największy naturalny most skalny w Europie. Można ją podziwiać z okolicznych tarasów widokowych oraz znajdując się bezpośrednio pod nią.
W tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku austriacki książę Edmund Clary Aldringen postanowił stworzyć w Sokolim Gnieździe jedną z pierwszych atrakcji turystycznych w Europie. Pałacyk był zresztą jego posiadłością.
Od jego imienia nazwano także wąwóz. Niestety w momencie naszej wizyty wąwóz był niedostępny. Zamknięto go aż do odwołania.
Dlatego obraliśmy kolejny kierunek na inny wąwóz. Najpierw dojechaliśmy autobusem do Mezni, a stamtąd około dwóch kilometrów marszu mieliśmy do Divoka Souteska. Bilety kupicie u kierowcy autobusów. Nie musicie mieć wyliczonej kwoty.
Przyszło nam jechać czeskim środkiem transportu.
Spacer w stronę spływu w wąwozie nie jest męczący. Praktycznie cały czas schodzi się w dół. Specjalnie zbudowane schodki czy mostki naprawdę ułatwiają wyprawę. Troszkę gorzej wygląda to w drodze powrotnej.
Zawsze można się jednak na chwilę zatrzymać czy odpocząć, jednocześnie podziwiając skalną, rzeczną czy roślinną naturę.
A jest co podziwiać. No to zaraz sobie wypłyniemy w mały rejs po dzikim wąwozie.
Dobrý den, vážení přátelé, já vás tady všechny pěkně vítám u nás v té divoké soutězce. Poplujeme zhruba asi tak těch deset minut proti proudu a zhruba těch šest osm minut zpátky dolů po proudu. A délka té divoké soutězky je půl kilometru, přesně čtyři sta šedesát metrů.
Nie było nam dane przemierzać wąwozu Edmunda, ale dziki wąwóz, czyli Divoka Souteska, i tak dostarczył nam fajnych doznań i przeżyć.
Flisacy żartobliwie kierowali swe łodzie w krzaki, tak by osoby siedzące po stronie brzegu celowo zahaczyć o zarośla. Kołysali łodzią, co większości się nawet bardzo podobało.
Ogólnie atmosfera na łodziach dzięki flisakom z fajnym poczuciem humoru jest niezwykle miła.
Tady máme poslední atrakci. Here is letzte Atraktion on the last attraction. Eskimo role. Poslední atrakce
No way.
Musíme to dát
No way.
Raz, dva,
Wow.
Please.
A let's go free, jo?
I don't like it. Please. Yeah.
So close. To zase nic, sakra, málo, děcka, málo. Das ist wenig, nächste Boot, nächste Part. Příště už to musí umět. Dámy a pánové, blížíme se ke konci, tady už to moc neuvidíte. Tady akorát, když se podíváte ještě jednou, tady takhle vlevo nahoru, tady nad námi.
Ja mam kotlet panierowany z tak zwany lipa. W środku jest szynka, ser polany tatarem i serkiem z frytkami. Smacznego.
A ja sobie pozwalam na pstrąga z ziemniaczkami, z kapustką białą. Tylko muszę teraz się do niego dorwać, żeby go obrabić z tego czegoś. Smacznego.
I szczerze mówiąc,
To niedobre.
zupy nie urywa.
To tego w filmie nie będzie.
Ona wzięła inny gulasz niż my wczoraj.
Segwiński jakiś.
A ja wam powiem, że mój pstrąg jest bardzo dobry.
Bo my wzięliśmy.
Wieczór na tyle nam się zluzował, że postanowiliśmy pójść nad rzekę Kamenicę i zamoczyć w niej nogi zaledwie pięć dziesięć metrów przed jej ujściem do Łaby. Dno jest tam jednak szczególnie kamieniste i zresztą zaraz sami zobaczycie. Jesteśmy już po śniadanku, żegnamy Hřensko. Popatrzmy jeszcze sobie na rzekę Łabę. Tam po drugiej stronie mamy Niemcy i jedziemy do Pragi.
Ciąg dalszy nastąpi. Warto zahaczyć także o pobliskie miasto Decin. Nas już nieco gonił czas, więc widzieliśmy je jedynie z samochodu.
Pamiętajcie, że jesteśmy na Facebooku, Instagramie, jak również założyliśmy bloga. Na tą chwilę tam się jeszcze mało dzieje, ale Łukasz obiecał, że także będzie na nim aktywny. Ja mu wierzę. Na zdrowie. Czy ty wiesz, co zrobiłeś? Ja tu nagrywam teraz.